Zaczynamy przekopywanie ogródka. Tutaj rosły kiedyś, rok temu rosły ziemniaki. Ja nie wykopywałam w ogóle ich jesienią i pewnie tutaj zostały w ziemi. Zobaczymy zaraz, czy coś się uchowało. No i tutaj chcę później wysiać na to miejsce sałatę, cebulę i może rzodkiewkę. No. Będziemy mieć takie pierwsze już wiosenne wysiewy. Nie wiem, czy tutaj będzie widać. Na takim malutkim skrawku już dwie dżowniczki widać. Piękne. Użyźniają glebę. To znak, że właśnie jest ziemia zdrowa, jest tam życie. Bo nie używamy żadnych chemicznych nawozów. Same naturalne. Gnojówki, obornik, takie różne. Ten perz jest najgorszy.
Co?
Ten perz jest najgorszy. Strasznie on tutaj, strasznie ciężko go tutaj wytępić. O, koty grasują po ogrodzie.
W tym roku myślałam, żeby posadzić topinambur zamiast ziemniaków. Też jest bardzo dobre warzywo. I przetrwa zimę. Tą bulwę właśnie się wykopuje później na jesień albo wczesną nawet zimą.
Możesz posadzić.
No właśnie tak myślałam, właśnie tylko muszę poszukać kogoś na internecie, kto ma właśnie sadzonki.
Ja bym musieli posmakować, jak to smakuje, nie?
On jest ponoć taki, ja kiedyś jadłam, ale to było już parę lat temu. Taki ma lekko orzechowy posmak. Podobny jest do ziemniaków, ale no jest o wiele zdrowszy, nie zawiera tej skrobi, nie? Takiej.
No. Już się zrobiło gorąco.
No.
Uff. Czekaj, czekaj.
O.
Zaraz.
Chyba mniszek albo jakiś inny.
No.
Dobra. Lej, mężu. <laughs>
Trzeba wymieszać.
No. To jest jarmuż z ogródka, trochę podagrycznika, pokrzywy, grejpfrut, pomarańcze i kawałek imbiru.
Kolory wiosny.
No, taki oczyszczający koktajl. Właśnie, kurczę, no jest mega. Nie?
Paliwo, paliwo, wiosenne paliwo.
Tak. Mąż mówi, że to jest właśnie jego paliwo. <laughs>
Wysokooktanowe.
Mhm. Idealnie nawadnia. To jest woda strukturalna. No. Fajnie.
Zdrowie.
Zdrówko. Fajnie sobie można siedzieć na ogródku teraz. Słoneczko świeci, jest gorąco.
Dzisiaj nie ma takiego wiatru, jak był wczoraj, nie?
No, super.
Mhm. Pyszne.
Fajnie, bo taki nie jest słodki, bo ten grejpfrut. A grejpfrut też na wątrobę fajnie działa.
Mm.
Już skończyliśmy te przekopywać tą grządkę i odchwaszczać. Teraz będzie gotowa do wysiewu. Jeszcze chyba nawiozę tutaj troszeczkę może obornika albo kompostu dam. Przekopię, jeszcze przegrabię i dopiero będę sadzić, ale to już jutro. No a tutaj Wam pokażę, ile wykopałam mniszka. To są korzenie, one są jeszcze tutaj do umycia, do wysuszenia. I później można to zmielić sobie w młynku i sobie zażywać jako naturalne lekarstwo.
No dobra, dzisiaj zaczynamy sianie. Tutaj już mąż mi przekopał fajnie ten ogródek. Ja sobie go zgrabiłam fajnie. I teraz będziemy sadzić sałatę, rzodkiewkę i cebulę. To jest sochaczewska. Może jeszcze coś, jeszcze więc starczy miejsca, to jeszcze coś może posiejemy. No i oczywiście wykorzystamy do tego naturalny nawóz, czyli popiół z kominka. Mamy tego pełno pod dostatkiem, więc tutaj rozsypuję sobie po ogrodzie, pod drzewka owocowe, ale też właśnie można sobie pod wysiewy dać. Też dodatkowo wzmocni. I tak, robimy tutaj sobie taki szlaczek,
Rządek. <laughs>
rządek. Nie wiem, ile mi tych nasionek starczy.
No tak daleko na razie nie ten. A chcesz cały zrobić, aha.
Może od razu 3 zrobię, nie?
No to zrób, czy tak robisz 3 razy.
Dobra, mamy już. Zrobiłam 4, bo to na 4 wystarczyło tutaj tego ogródka. Później jak wykopię tam buraczki, to będzie miejsce na kolejne wysiewy. Dobra, i teraz oczywiście jest pełno mrówek i ja mam właśnie też na to sposób swój, a daję, jak jest właśnie widzę jakieś mrówki, to daję fusy z kawy, do tego można jeszcze sypnąć trochę cynamonu i to też odstrasza właśnie mrówki, one nie lubią takich zapachów.
Mrówki.
Można dać też troszkę soli, ale to sól to wiadomo, że troszkę to ono wyniszczy roślinki, nie? To
Masz też skorupki po jajkach.
tak, właśnie skorupki z jajek też można oczywiście dawać. Można sobie wrzucić pod wysiew albo do kompostownika, rozdrobnić to. To też fajnie zabezpiecza przed ślimakami. Tylko sobie to na proszek taki można utłuc.
Mhm.
No i mamy takie fajne nawozy. No oczywiście oprócz tego jeszcze można sobie zrobić nawóz z liści, z obierek. Mam jeszcze moje właśnie te bio odpady wszystkie. Można zrobić sobie po prostu albo pryzmę kompostową taką jak mamy tam. I też tam wrzucamy różne takie obierki, jakieś gałęzie, liście, trawę skoszoną.
No wszystko bio.
Tak, i to fajnie to się wszystko przerobi.
Rozkłada.
Tam mamy już kompost nasz zrobiony. Dobra, to teraz troszkę sypnę popiołu. Jak będę gdzieś widzieć mrówki, to może tam właśnie też tą kawę, fusy.
I też tak na całej długości.
Tak, wszystkie te rządki sobie właśnie tutaj, o.
Tam, gdzie mamy mech, też można sypnąć takim popiołem, bo to też fajnie odkwasza ziemię. Dodatkowo właśnie wzbogaci też w składniki mineralne. No jeszcze z naturalnych nawozów, no to oczywiście gnojówka z pokrzyw, niedługo zacznie rosnąć pokrzywa, więc będzie można sobie zbierać, albo liście, kwiaty mniszka też robiłam rok temu. Dobra, i teraz będziemy sadzić, wysiewać. Zaczniemy może od tej sałaty. Mam taką sałatę na taśmie, to jest łatwo właśnie. Fajnie to można sobie zdejmę, nie lubię w rękawiczkach, bo to niewygodnie. Ale już się ciepło robi, kurczę.
Ciepło, ciepło. Wiosna.
W końcu już mamy 26 dzisiaj jest.
Chyba ta.
Ale to jest fajnie, bo to już jest w odstępach różnych, znaczy takich gdzieś mniej więcej z 5 cm, więc trzeba to sobie odmierzać.
Mhm.
Czy mi starczy na całą tą grządkę?
No chyba wystarczy.
Trzymasz mi to?
Mhm.
No, można to zasypać, a ja sobie tutaj rozłożę w tym dołku. Później zasypiemy ziemią.
Na jaką głębokość gdzieś? 2-3 cm?
No tak wiesz, taką górkę można zrobić. No właśnie około 2-3 cm, żeby... Nie wiem, czy ja prosto zrobiłam tam.
Trochę krzywo, ale dobra, damy radę.
Oj tam. Czy to nie jest na pokaz?
Tak.
To jest wiejski dziki ogród.
Możesz po środku już zasypać, na końcu.
Dobra. Tylko sobie muszę później zaznaczyć patyczkiem, żebym wiedziała, gdzie mam podlewać, żebym nie podlewała chwastów <laughs> gdzieś tutaj, które będą, bo na pewno jeszcze będą się pojawiać, bo to wiadomo.
No.
Ja sobie tutaj tak sobie na razie zaznaczę.
Fajnie tak sobie pogrzebać w ziemi czasem.
Uziemiasz się.
Tak, uziemiam się, garden terapia, bo człowiek nie myśli o niczym innym, tylko o tej czynności, którą wykonuje teraz w danym momencie, tu i teraz.
No.
Więc takie pożyteczne.
Carpe diem. <laughs> Chwytaj dzień.
Tak. No i troszeczkę na słońcu się pobędzie.
Chwytaj dzień w ogródku.
Opalamy się przy okazji.
Jeszcze troszkę tak samym zawieje, ale...
No i tam. Dobra. To sobie zaznaczę. O, mam taki... O, później sobie to podpiszę, tylko na razie teraz tak. Dobra, i zaczynamy teraz. Może rzodkiewkę? Lubisz rzodkiewkę, co?
Lubię.
To fajna, ostra, do sałatek, do twarożku.
Wszystko, ja wszystko lubię.
Dobra. Źle to obcięłam. Okej.
To też jest na taśmie, myślę, nasionka.
No.
Że do sypania.
To jest szybciej, łatwiej, nie? Tak teraz każde nasionko osobno trzeba by było.
No trzymam.
Trzymasz? Dobra, to ja sobie to rozłożę. Trochę mam za długą grządkę, ale tutaj sobie tak nagietki wysiewam zazwyczaj, albo aksamitki. Gdzieś tak właśnie przy płotku, na końcówce grządki, żeby to ładnie też wyglądało i przy okazji zwabia różne motylki, pszczółki i chroni przy okazji przed różnymi chorobami, jak aksamitka na przykład. Znaczy przed tymi takimi, co zjadają korzenie.
Insekty jakieś.
Tak, takie robaczki, kurczę, nie pamiętam teraz się to nazywa. One mają taki zapach właśnie, tak się nazywa śmierdziuszka tak zwana właśnie aksamitka. Dodatkowo można z tego później sobie robić właśnie octy.
Jak tak można kwiatka nazwać?
No bo to ma taki...
Śmierdziuszka.
Dla mnie to on pachnie, ale niektórzy właśnie mówią, że ta aksamitka śmierdzi, to odstrasza właśnie chyba głównie te właśnie, co się żywią korzonkami jakimiś. Przy pomidorach można sobie właśnie sadzić. Też właśnie fajnie, nie też, że to ładnie wygląda. Można sobie je jeść, ja sobie też czasami daję, nie? Pamiętasz, jak rok temu jadliśmy sobie z owsianką.
Mhm.
Można robić octy, olej na wzrok, ma dużo luteiny. Dobra, tak.
Patyczka ci podam. Tu.
Nie ma nic podpisanego, dobra. I teraz zostało jeszcze co? Cebula.
Sochaczewska. Tu już mamy nasionka, więc sobie tak sypnę.
Cebulę już masz nasionka. Mhm.
Marzec, kwiecień właśnie, a teraz mamy końcówkę marca. Co 3-4 cm. Dobra. Ja tak zawsze to na oko zazwyczaj robię.
Mhm.
Ładne ma nasionka, jak czarnuszka.
No ładno, no.
O. Tak sobie sypniemy. Tak, nie wiadomo, czy to wszystko wyrośnie. Może połowa.
No one są raczej dobrej jakości są, to dużo ci wzejdzie, nie?
No zobaczymy, no bo one, wiesz, one już 2 lata mają, odkąd je kupiłam, więc...
Aha, aha.
Ale jak się dobrze przechowuje...
Starsze.
O, nie wiem, czy tak nie za gęsto sieje, ale najwyżej się. Chyba troszkę za dużo tam mam. Ale to mówię, że nie wszystko pewnie wzejdzie, bo to zazwyczaj może połowa to być albo właśnie gdzieś zjedzona, albo... No i jeszcze starczyło.
Jeszcze zostało.
Tak, jeszcze można. Później można to jeszcze sadzić sobie przy truska. Ja sobie cebulę czy czosnek sadzę obok truskawek, obok pomidorów, bo to też przed chorobami grzybowymi. Można pod jakimś drzewko, pod jakieś drzewko owocowe też sobie wysiać. Ja może jeszcze sobie tutaj dam, też mam już stare te nasionka, bo tutaj zostało mi w tamtym roku. O, tutaj może sobie kalarepę taką fioletową.
Tym czwartym.
Tak, sobie tak wezmę, troszkę sypnę. Dobra. No i zasypujemy i podlewamy. No.
Patyczka sobie daj może, co?
Właśnie, kurczę. Oczywiście te trawy jeszcze będą wychodzić.
A tutaj gdzieś widzę czosnek malutki. Bo ja tutaj w tamtym roku, jak one przekwitły, to te nasionka rozrzuciłam sobie po ogrodzie i widzę, że tutaj niektóre właśnie się wykiełkowały po prostu.
Mhm. Wykiełkowały.
Zimę przetrwały.
Jaka jest moc życia.
No. Tak, one same się rozsiewają po prostu. Tylko dać im po prostu zakwitnąć. I one później same nasionka sobie. Sałata mi też się tam rozsiała sama. Takie są silne, bo jak przetrwały mrozy, przetrwały zimę, to znaczy, że są silne te nasionka.
Ta.
Dobra. Ostatnia czynność. Oczywiście trzeba podlać. Dosyć obficie podlewamy. Można to zrobić przed wysianiem, żeby później tych nasionek tam, wiesz, nie spłukiwać czy coś, ale... O, tu jeszcze. Nie przykrywam.
Deszczu w ogóle nie ma.
Bardzo sucho jest w tym roku. To po prostu jest tragedia. Dobrze, że mamy deszczówkę sobie nagromadzoną w mauzerach, beczkach. Idę właśnie po wodę kolejną.